Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Wilanowski i mam przyjemność porozmawiać z piłkarzem reprezentacji Polski i prawdopodobnie najlepszym aktorem wśród piłkarzy Grzegorz Krychowiak. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Grzegorz, ja właśnie chciałbym zacząć nasz...
Nie jest to trudne z, z tego powodu, że jestem jedynym aktorem, więc trochę mi ułatwia e, tą klasyfikację.
Właśnie chciałbym zacząć naszą rozmowę od tego filmu. Zagrałeś, masz ten debiut na wielkim ekranie już za sobą. Zagrałeś w filmie komedii romantycznej Druga połowa i oglądałeś już ten film na zgrupowaniu w Opalenicy w towarzystwie prawdopodobnie największych krytyków i szyderców, z jakimi mogłeś oglądać ten film, czyli z kolegami z kadry. Jakie były komentarze, jakie były oceny?
No, gorzej być nie mogło. E, ba, ale ja przede wszystkim no, odebr- śmiałem się, było dużo śmiechu, jest naprawdę bardzo dobra komentyczna, e, bardzo dobra e, komedia, która pokazuje stereotyp piłkarza. Oczywiście nikt się nie, nie, nie obraził, e, nawet miałem okazję wymienić e, kilka wiadomości z Maćkiem i, i pytał się mnie, jak zawodnicy odebrali, bo tam jest trochę śmiechu, <laughs> jeśli chodzi o, o piłkarzy, ale naprawdę super, super film i, i było sporo, sporo zabawy.
Zbigniew Boniek na Twitterze napisał, że szykuje nam się nagroda Oscara za najlepszą rolę siódmoplanową.
<laughs> No, poczekajmy jeszcze, bo dostałem informację od prezesa, że dzisiaj wybiera się do e, kina, więc znając prezesa, który ma bardzo szybkie paluszki, na pewno coś tam napisze na Twitterze odnośnie tego filmu, więc czekam, zobaczymy.
No powiedz nam coś więcej o tym, o tej roli. Jak przygotowywałeś się do niej, jak oceniasz ten swój debiut na wielkim ekranie?
Um, Mimo że to było nowe doświadczenie i, i, i sporo zabawy, to starałem się przygotować jak najlepiej, bo wszystko, co robię, mimo że są to nowe rzeczy, staram się robić na sto procent, że, że, że oczywiście to nie jest moja praca, ale chciałem to zrobić jak najlepiej, żeby, żeby ludzie, którzy zaufali mi, którzy zadzwonili do mnie i zaproponowali tą rolę, byli zadowoleni z tego, co zrobiłem i, i czemu nie, e, mogliby zaproponować coś nowego, bo naprawdę była to dla mnie ogromna frajda, ogromna przyjemność i, i to było coś super.
Grzegorz, masz za sobą bardzo udany sezon w klubie. Do tego przygotowujesz się na zgrupowaniu reprezentacji Polski do Mistrzostw Europy. Znalazłeś czas na to, żeby zagrać w filmie. Jesteś człowiekiem zarobionym, no co tu dużo mówić, więc nic dziwnego, że udałeś się na wakacje, na kilka dni chociaż. No ale powrotu z tych wakacji nie zaliczysz chyba do udanych.
Ja zawsze to odbieram, jestem osobą, która lubi podróżować i dużo to robi, więc to jest normalne, że jakiś co dwudziesty czy trzydziesty samolot się spóźni. No to, to jest część, to jest, no, czasem to wypadki się zdarzają. Spóźnił mi się, anulowali jeden, spóźnił mi się drugi, więc było, było mnóstwo rzeczy podczas tej, tej podróży, ale najważniejsze jest to, że doleciałem i, i że jestem tutaj z reprezentacją.
To spóźnienie prawdopodobnie nie umknęło y, uwagą kolegów na reprezentacji.
No nie, nie, ja, znaczy ja też jak ktoś się spóźnia, bo jestem osobą, która jestem skarbnikiem reprezentacji, jak ktoś się spóźnia, to jestem ten pierwszy, który e, musi pukać do drzwi i, i prosić o, o pieniądze zawodników, którzy się spóźniają, więc oczywiście e, jako skarbnik i ta osoba, która tym się zajmuje, będę musiał no, też również zapłacić karę.
Grzegorz, już od kilku dni jesteście na tym zgrupowaniu. My wiemy, że wy trenujecie na tym zgrupowaniu. Tych treningów jest jeden, góra dwa dziennie. A co wy robicie poza tymi zajęciami? Jak wygląda taki typowy dzień kadrowicza na zgrupowaniu?
E, przede wszystkim no, treningi są bardzo intensywne, bo jest to ten tydzień, który ciężko pracujemy, żeby odpowiednio być przygotowanym pod względem fizycznym. Ale są również z nami rodziny, dzieci, więc kiedy trening się skończy, zjemy obiad, można spędzić ten czas w gronie, w gronie najbliższych, więc patrząc na to, że spędzimy bardzo dużo czasu razem, więc na pewno te, ten odskok i troszeczkę wyczyszczenia sobie głowy z najbliższymi bardzo pozytywnie wpłynie na morale zespołu po trudnych sezonach.
Nie ma z wami na zgrupowaniu Kamila Grosickiego. On nie znalazł się na liście powołanych, a jak wiemy, to był zawodnik, który zawsze dbał o atmosferę w szatni i też poza nim. Kto teraz wszedł w jego buty? Kto jest teraz tak zwanym atmosfericiem?
E, znaczy, atmosfera jest ogólnie bardzo dobra no, w całym zespole i są śmiechy, żarty. Oczywiście to jest bardzo ważne, zwłaszcza, tak jak wcześniej powiedziałem, że spędzamy mnóstwo czasu ze sobą i no, jest wielu zawodników, którzy, którzy lubią żartować, są pozytywnie nastawieni do życia i to, i to bardzo e, pomaga w budowaniu, w budowaniu zespołu, więc atmosfera naprawdę jest, jest bardzo dobra, ale no, wyniki są podstawą, bo nie przyjechaliśmy tutaj na wakacje, żeby pośmiać się z kolegami, tylko żeby osiągnąć założony cel.
No właśnie widzieliśmy ostatnio, że mieliście też takie zabawy integracyjne, różne gry i tak dalej. Któraś z nich spodobała ci się najbardziej?
E, tak, tak. Jedna z, z gier polegała na wejściu do namiotu z opaską na, na oczach i e, wystawiałeś ręce i, stawia, i, stawia, i osoba kładła ci na, na, na ręce zwierzę i musiałeś wiedzieć, co to jest.
I,
No i oczywiście, jako masz e, zakryte oczy, no to, to nie jest kotek e, czy piesek miły, tylko bardziej chodzi o, o pająka, skorpiona, węża i tego typu rzeczy.
i na co trafiłeś?
Ja trafiłem na skorpiona na początku, ale później tak mi się gra spodobała, że wróciłem jeszcze dwa razy i, i powiedziałem tej osobie, żeby troszeczkę podwyższyła z każdym razem poprzeczkę, no i zaczęło się od skorpiona, ale skończyło się na pająku.
Grzegorz, ty już masz przygotowania za sobą, przygotowania do różnych imprez, do Mistrzostw Europy, do Mistrzostw Świata. Te y, przygotowania w tym roku różnią się z wiadomych powodów y, od tych poprzednich. Czego brakuje ci najbardziej z tej poprzednio, z tych, z tej atmosfery poprzednich przygotowań?
Każde, każde przygotowania są inne, ale, no, ba, ale cel jest ten sam. Cel jest ten sam, zdajemy sobie sprawę, co musimy zrobić, gdzie jedziemy. Mamy odpowiednie doświadczenia w dwóch ostatnich turniejach, które nam jeden wyszedł, a drugi nie. Co trzeba zrobić, żeby, żeby osiągnąć sukces. I te doświadczenie będziemy starać się wykorzystać w tym najważniejszym pierwszym meczu, żeby ten początek tego turnieju był perfekcyjny w naszym wykonaniu, a, a perfekcyjność to znaczy przede wszystkim, żeby zdobyć trzy punkty i odpowiednio wejść w ten turniej.
Już tak na koniec cię zapytam, bo Michał Helik powiedział, że nie ma sensu wyznaczanie cela, celu minimum na te Mistrzostwa Europy, bo też zrealizowanie tego celu minimum nie będzie niczym nadzwyczajnym. To w takim razie jaki wynik osiągnięty na tych Mistrzostwach Europy was zadowoli?
Um, tak jak no, wielokrotnie e, zadaja, z, zadaje mi się to, zadają e, ludzie mi to pytanie i, i, i nie chcę stawiać sobie konkretnego celu, bo, bo tak jak powiedziałem wcześniej, mamy dużo doświadczenia i pamiętam, z, jakim, e, z jakimi nastrojami jechaliśmy do Rosji, że wszyscy nas widzieli w roli faworyta, że, że Kolumbia jest słabym zespołem, że, że, że będziemy, nawet nie patrzymy na, na grupę, tylko co będzie poza nią. Dlatego skupiamy się przede wszystkim na tym pierwszym meczu. Na tym pierwszym meczu kluczowym, który będzie miał później e, ogromny, ogromny, ogromną różnicę i wprowadzi nas na odpowiednie tory, żeby zajść jak najdalej.
To bardzo ci dziękuję za poświęcony czas. To był najlepszy i jedyny aktor w naszej reprezentacji Polski, Grzegorz Krychowiak. My będziemy, Grzegorz, na pewno trzymać za was kciuki na tym Euro. Mamy nadzieję, że zajdziecie jak najdalej, oby do finału. Dzięki.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, do widzenia.